Cześć, tu Madzia, jest ze mną Maciek i leją na zombie. Maciek, gdzie ty jesteś?
To znaczy, tak, cześć, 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 to ja.
No cześć. To ty ich już pomordowałeś?
Nie, sami sobie poradzili.
A, no spoko. Czekaj, może ja sobie szuflę moją wezmę.
Jesus Christ, Jesus Christ!
Alleluja!
O, Marvin.
Maciek, tu butelka... Oj, butelka. Gaz dla ciebie jest. Czego ty z Martinem rozmawiasz?
Rozpocznij oblężenie.
Dobrze.
Coś mi aż palce zaswędziały. O, już nie odswędziały. Dobra, idziemy tam gdzieś choć.
Mnie dalej prawa stopa swędzi, no i co mam zrobić?
Biedactwo.
No, to trzeba użalać się nade mną.
Wyślijcie Magdzie w prywatnych wiadomościach sposoby na uleczenie swędzenia śródstopia.
Prawego.
Tak.
Maciek, może by tak troszkę siateczki rozłożyć, co?
A, masz rację. Ale one są tylko do ozdoby.
No to ozdób trochę naszą hacjendę, no.
<laughs>
No chłopie. <laughs> Podły jesteś. Suczer.
No przepraszam, Boże! Jezus, no. Wow, czy chyba się sam zabiłem.
Oj, tak cię kocham, no.
Ups, trudno.
Jak mogłeś się sam zabić?
Nie wiem, ale spróbuję sobie drinka. Uwaga.
Gdzie on jest?
O, <laughs> wypiłem za dużo whisky. <laughs>
Oj, Maciek, Maciek, mówiłam, że whisky jest niedobra. No nie słuchaj się starszych, nie słuchaj.
Ale przeżyjemy, dobrze, spokojnie. Nikt nie powiedział, że od razu będzie złe. Co za bzdury, nonsens.
Dlaczego ja nie mam tej furii? O, tam jest ten. Mięsorzucacz. Może ja tych jeszcze poleję. Oj, rączka panu odpadła.
Chociaż nie, w sumie jak teraz tak smakuje, to nie za dużo. Tak w sam raz.
To jest zombie, lej, nie smakuj.
Że czuć mało coli, a dużo whisky. <laughs> Lubię takie rzeczy, lubię.
Ale Maciek, czasami lepiej, jak jest więcej alkoholu, wiesz?
No ba, pewnie, że lepiej.
No właśnie. Dlaczego mnie lejecie, no? A ty co z tą jedną ręką, no?
Zabić ich!
Wsadź se ją.
Zamordowałem grenadiera. Ło, tu jeszcze coś biegnie.
Cieszę się. No co, biegnie zombie.
O, już nie mam naboi. Przeładuj. Magiczna sztuczka?
Nie żyje. O, tam jeszcze jeden jest. Jeden jest na górze, Maciek.
Tak?
W ogóle tutaj są gdzieś miny, wiesz? No Boże, nie dobiją i porzucą, no.
Chodź tam, bo on jest taki, wiesz...
Właśnie...
Był, to znaczy super, hiper ciężki.
Dobra. Bo ja strzeliłem w niego parę razy z shotguna i chyba biedak się skończył niestety.
Już? Tak szybko? Chcesz w cyca może?
Co?
Ej, no nie chcę z tobą, no idź.
No i czego handlujesz, Boże?
No bo nauczyłeś handlować, tak? Tak? No.
Przepraszam. Dobra, okej.
Żeby nie było.
Tam chyba coś idzie, wiesz?
No idzie, idzie, tak się zagadaliśmy na górze, a tu idzie. Gdzie ten?
Warto było rozstawić siatkę. Czekaj, zrobię to.
A może ja z ten... Pozbieram trochę z tych zdechlaków.
Dostałem achievement obrońca twierdzy.
Wow, gratuluję ci. No gdzie?
Jej!
Ja chciałam wyjść, a ty mi tu siatką. Boże, kobieto, wrzeszczysz, jakby cię gwałcili.
<laughs>
Maciek, akurat nie broniłam jej przed tobą.
Ha, o. A już myślałem. Ło, to jest jakiś pan.
Czego on lata? O, przyszedł ten, Geralt.
Za każdym razem ten silniejszy sukinsyn atakuje tą kobietę tutaj. Muszę ją uratować.
No może leci na nią.
Jestem jej wybawcą.
A mnie kto wybawi?
No niestety nie ja.
Dzięki.
Przepraszam.
Przepraszam.
Ale ta broń jest OP. Karabiny. Matka, masakra.
No bo ty ją sobie ulepszyłeś, no to co się dziwisz? Spadaj, panie, bo się zmęczyłam. A Boże, to ty lecisz, a ja się ciebie boję. Czekaj, może ja mam coś lepszego? Tu karabinka nie mam. A może to? To ponoć śmierdziało.
Dobra, chyba nam dobrze idzie nawet.
No, na razie. Chodź, bo tutaj coś się bije.
Ło, coś tu biegnie. Zabiję gnoja.
To nam jeden pan śmierdział. Aha, wy tam jesteście. Dobra.
Coś jeden strzał. Czekaj, rzuciłbym granatem, nie wchodź tutaj. Ło, co tu się działo? Boże, zginąłem.
No co mięsem dostałeś zapewne, podejrzewam. Wstawaj.
Ah. <laughs> Degustuję sobie whisky, przepraszam.
Chodź, bo... Super, ty zawsze jak nie jesz, to pijesz.
No przepraszam, no Boże, Jezus.
No przecież ci pozwalam, no.
Ale rozbestwiłem się ostatnio, nie? Kiedyś tak potulnie na nagraniach nie jadłem, nic nie piłem. A teraz się rozbestwiłem.
Wiesz co, ja się aż boję pomyśleć, co to będzie, jak wyjdzie Saints Row 4.
Hehe.
No Boże, gdzie się nie obrócę, to ty ich wszystkich mordujesz. No ja też chcę kogoś zabić. O, kobietę zabiję.
Jak będzie Saints Row 4, to wezmę, najmę dziwki <laughs> i puszczę kamerkę.
A myślałam, że będziesz uczył zakładać prezerwatywy na sobie.
A w sumie jest to pomysł.
Drogi panie, proszę tutaj <laughs> do instruktażu.
Maciek, zginę! Maciek, zginę!
A, tam jesteś. Gdzie ty jesteś? Pomagam!
Ratuj moją dupę.
Staram się. Gdzie ty jesteś, kobieto? Przeżyłeś?
To znaczy leżę, ale żyję. Dobra, żyję.
O.
Jeszcze jeden został patafianiec tam.
Czy jestem twoim wybawcą?
Tak, a tu Geralt leci. Cześć, stary. Spadaj.
Zdecydowanie sympatycznie by było, jakbym miał karabin chociażby, albo strzelbę. Gdzie jest Geralt?
Wow.
Z Rivii. Zabiłeś go?
Już nie żyję.
Nie, bez sensu.
No poradziłem sobie tym razem.
No, dobra z ciebie kobieta, dobra, to przyznam.
Zdarzy się, zdarzy.
Gdzie ja odstawiłem tą butelkę whisky? A, tam jest, dobra.
Nożów nie lubimy. Maciek, tu właśnie jest dużo dla ciebie zabaweczek, bo ty to lubisz.
Magiczna sztuczka?
<laughs>
Patrz, kogo podjarałem.
Siebie.
Je mnie?
Siebie podjarałeś.
Czy ty wlazłeś właśnie w ogień?
Nie, to ty łazisz po ogniu.
Jak ja?
Normalnie ty. Czekaj, się idę naprawię tam.
Nie ja.
Byłeś przed chwilą w ogniu.
U mnie ty byłaś w ogniu, jesteś bezczelna. O, what the fuck?
Kur... Przestraszyłam cię.
Pani Dorota! Co ona tu robi?
Weź, Dorota, to jest moja szwagierka, taka suka, że...
O, jak możesz tak mówić na publicznym nagraniu?
Głowa mała.
Jesteś bezczelna.
Wiem, ale każdy ją tak chwali.
Ej, czemu, czy ja mogę, czemu, gdzie się stało z moją bronią? Co ty robisz? Gdzie ty jesteś?
Czekaj, ona tu jest.
A, bo coś się dzieje, tak? Teraz dostaję tego szału.
Nie, bo jak ona wrzeszczy, to nie możesz nic zrobić, wiesz? I to jest właśnie chujowe.
Ale ja w ogóle nie mogę broni używać, ty. O co chodzi?
Czekaj, dopadłam ją. Ona jest strasznie mocna, wiesz?
O, już mogę. Czekaj, gdzie ona jest?
Nie wiem, jej dupę widzę, bo leżę. Aha, dobra, ja nie żyłam, jakby ktoś się pytał.
Pani Dorota mocno oberwała. Nie żyje.
Serio? Którą ty panią Dorotę biłeś? A nie, dobrze, dobrze biłeś.
No. Tą, która nie żyje.
O, leży.
Pani Dorcia.
Czekaj, tu jeszcze coś są. Dobra. Zgiń, kobieto, przepadnij.
Wow, to jest jeszcze jedna.
A jakaś niewydarzona.
Dobra. Misja wykonana.
Jej.
Kapitanie.
Cieszę się, jestem z ciebie dumna.
Dzięki, ziom.
Wow.
A, i co teraz?
No nic, no wychodzą uradowani, że im dupę ocaliliśmy.
A, to jest ten prom, tak?
No my chyba teraz sobie płyniemy gdzieś, nie?
Ale Maciek, lepiej ci jednak w tych spodenkach.
Dzięki, ziom. Tobie też.
Czekaj, gdzie jest ten mój sprzedawczyk? Ty? Ty, o. No, wy! Dobrze.
Przepraszam.
No dobrze.
O, jedziemy do miasta.
W końcu.
Dwa brzegi.
Zawsze jakieś wiochy nas wywalą.
Uwaga. I jesteśmy. O, duże miasto.
No ty już widzisz, ja jeszcze nie. Wow. Źle mi się to miasto kojarzy.
Dlaczego?
Bardzo źle. Bo jak tutaj grałam, na 3 misjach się zwiesiłam, przez co wydłużył mi się czas rozgrywki.
Oj, biedactwo.
W sensie zwiesiłam, że nie wiedziałam, gdzie pójść i co zrobić. Znaczy, co zrobić, to ja wiedziałam, nie wiedziałam, jak tam dojść.
Dobra, misja jest ten, no.
Czekaj, bo ten coś dla nas ma.
Co ja zrobiłem?
No! Maciek!
Co ja zrobiłem?
Jak ty bezczelny się zrobiłeś w dzisiejszym odcinku.
Cie? Ja właśnie. I... Gdzie my jesteśmy? Co ja zrobiłem? <laughs> Dobra, wracamy, czekaj, jak to się robi?
Nie, Maciek, nie rób mi nic już. Ja chcę odebrać nagrodę. Bardzo szybko. O, dla ciebie coś. Ty rewolwer lubisz.
Bardzo szybki.
Nawet nie próbuj.
Magiczna sztuczka?
Nie. Super.
Yeah! Uwielbiam flary.
A tu co robią? Chodź. Chodź i nie pomagaj mi więcej.
A, cześć.
Cześć.
Cześć, Madzik. Jeszcze drinka walnę.
Cześć, Sheo.
Ach, kurde. <laughs> Dobra. Gdzie ty jesteś, kobieto?
Dobra, teraz chodź tam. Tam się będzie tak fajnie się biło. Tylko czekaj, ja chcę to teraz. Ja chcę mojego grilla.
Baby, you're a firework. Ło, pieprznął mnie.
Sukinsyn, no, bezczelny.
No przecież to jest zbir.
To jest Spear. To jest Spiro.
Dobra, rączkę jedną stracił. Gdzie No, nie żyje.
Co to się stało?
No machnął mnie chyba nożem.
Czekaj, rzucasz w nich tym koktajlem Mołotowa. Sobie im nie było smutno.
Rzuć, rzuć. A czekaj, czy ja nie mam gdzieś jakiegoś... Właśnie ja ten rewolwer dostałam. W ogóle... O, ja mam 4 punkty umiejętności ja mam. Dobra, to ty się baw. Dobra, ja teraz broń palną raz pójdę.
No więc już ich wybiłem, więc możesz spokojnie przychodzić.
A na górze byłeś?
Gdzie na górze?
No ja przede mną mam tutaj zgraję zombiaków, jakbyś się pytał.
O, to chcę.
Czekaj, bo ja tutaj...
To od razu też będę chciała to i to. I mam prawie całą furię. Dobra, i ekwipunek. Gdzie ten mój rewolwer? To co to jest? Może tu włożymy. Wow! Deska. Po co mi deska? Gdzie mój rewolwer?
Dostałeś deskę w prezencie?
Okej. Tak. Widzisz, tyle wygrać. Aha, czyli ty się z nimi tam zajmujesz, tak?
Tak.
Oj! Główkę mu odstrzeliłam, jak mi przykro.
To ten tutaj?
No tam na górze byłam, było dwóch. Czekaj, tu ci jeden idzie.
A musimy ich wytłuc, czy co?
<laughs> Spodobało mi się odstrzeliwanie główek.
My musimy ich wytłuc, czy co?
No a co? Co byś ty więcej chciał?
A.
No, a zabiłeś tamtego?
Nie żyją.
No to teraz musimy wrócić tam, gdzie my byli. I tam porozmawiać sobie. Ej, którędy to się wyłaziło? Bo tędy.
Wróć do Harley.
Maciek, którędy ty będziesz wracał? No ten. Jak ty tam wlazł?
Tędy.
Którędy? O, udało mi się.
Cześć, Madzik.
Cześć, Maciejka.
Dobra, jesteśmy. Fuck people, move your ass!
Co znowu
Ah! Dobra, gdzie jest? O! Osiedliliśmy się tutaj? O, ciekawe.
No, przenieśliśmy się kawałek dalej.
Not bad.
Mam nowy poziom znowu. Dobra, to rozdaję znowu punkty. Czekaj, ja chciałam tutaj sobie to rozdać.
Czekaj. Ja mam poziom 27, który ty masz?
37.
<laughs> Niesamowite.
No. Jakie się naprawia od razu. Mogę coś stworzyć fajnego? Nie chcę tego używać. Dobra, nic stąd nie chcę. Ja się chcę posprzedawać. Gdzie jest ta torba?
I left some things in her lab.
Tego to ja nie wiem, Magda.
O, tarczówka.
Gotowe.
Apteczka.
I need my book from my clinic.
Czemu oni wszyscy naraz gadają?
O, patrz. Nie wiem, bardzo nas lubią widocznie.
Klucza nie chcę. O, tu jest mój sprzedawczyk ulubiony.
Każdy chce zaś z nami gadać. Dobra, co my teraz mamy?
Masz deskę, ci sprzedam.
Workshop.
Masz ten chiński miecz, bo mi się nie podoba to. I też masz to.
No, w budce z lodami nikt nie pracuje, to za wstyd.
O, widzisz. Czekaj, bo zadanie nie wzięliśmy, a ty poleciałeś jako szalon.
Przepraszam, wpierdzielam batoniki.
You said something about a safe place?
Smacznego.
How far away is it?
Purna. Purna. Purna.
Na zdrowie, Maciek.
Czemu?
A tak obą sobie z człowiekiem gadam.
O, dzięki.
Co prawda ja mam jakiegoś Schweppesa lemonowego, no ale... Ale ze Schweppesa i tak najlepszy jest tonik.
Nie wiem.
No nie mów, że nie lubisz tonika. Toniku.
Nie piłem dawno.
Wow, dostanę siekierę, jak skończymy tą misję.
Co my teraz mamy robić?
Teraz idziemy do kina. Chodź.
Znajdź budynek kina.
Chodź, zgasną światło, będziemy się całować i macać.
Dobry pomysł.
No.
Jestem za.
Ja też.
Dobra, zbadaj. Potrzebuję klucza do tej bramy.
No chyba tu był.
O, widzę, że walczysz.
Walczę, tylko nie mogę. Coś mi nie idzie. Dobra, roztwarłam.
O, udało ci się.
Oszołomów nie ma. Dobra. Mam apteczkę. Już! Tu ci leży.
No chyba.
Super. Maciek, Maciek, to twoje.
Wziąłem.
No.
Dobra, otwieram.
Boże, otwieram. Mnie zostawił i otwiera.
Przepraszam. Więcej ludzi. Znaczy,
Gdzie ty tu ludzi masz?
mam na myśli zombie. Szombi.
On nie ma głowy. Czemu ty z nich nic nie zbierasz?
A po co?
Tak o, żeby było śmieszniej.
Przecież to jest tylko do ozdoby.
O, tu są. No w sumie, tak.
Ty nie wiesz, kobieto, ogarnij się.
Nie uświadamiałeś mnie jeszcze dzisiaj, no a mnie trzeba za każdym razem uświadamiać, bo nie pamiętam, nie wiesz.
Przepraszam. Przepraszam, Boże.
A ty jeszcze żyjesz, leż, odpoczywaj.
Pani Zosia.
Czemu Zosia?
A tu pan Karol Murzyn, zobacz.
Zuzia może, co? Pokaż Karola Murzyna.
Już nie żyje. A ciekawe, czy jak się odrąbie komuś głowę, to ta głowa jest czarna lub biała.
Jak se chcesz.
O, zepsułaś mu głowę.
No, po co mu? I tak pusto.
No w sumie coś w tym jest. Zalało! O, pływaki. Cześć, Szwendak.
Ty ich lubisz. Jeden wisiał, nie wiem, czy zauważyłeś.
Nie zauważyłem, ale wpadłem do wody.
Jak?
Ja cierpię.
Cierp. Ja się zmęczyłam.
Zabiłem go? O.
O, znowu jeden wisiał, a ten żyje. Dobra, ten już nie żyje. Tam jeden się powiesił. Samobójca. Czekaj, idę samobójcę tego, o. Oj, główkę mu obcięłam. Jak mi przykro. Dobra, chodź.
Idziemy.
Even the town is flooded.
Nie lubię łazić po wodzie, mówiłam ci kiedyś o tym?
Boże.
Nie bić mi tu Maćka, nie wolno.
O, oberwałem.
Ja też właśnie, wiesz? I właśnie nie żyję.
Ach.
Musisz pić wtedy, kiedy ja. Z prawej, z prawej.
Przepraszam. Magda... Widzicie, Magda po prostu jest jakiś skandal. Chleje alkohol na nagraniach.
<laughs> Nie powiem, kto chleje whisky.
Zżenada. To jest żenada.
Albo zapycham się kanapką.
Żenada. Słuchaj.
No ale ja wiem, że ty lubisz mieć dużo w ustach.
<laughs> Bezczelna.
<laughs> Wiem.
Widzicie, tak to jest grać z tą kobietą.
No gdzie lecisz bez tych rąk na mnie? Ja takich wybrakowańców nie przyjmuję.
Sprzątnąłem go.
Dziękuję.
Ło, on jeszcze żyje?
Wiesz co?
Co?
Ja tu kogoś słyszę, kogo nie lubię.
The front of the cinema's all buggered, Marvin. No way I can go that way.
Nie chcę wiedzieć, gdzie on jest.
Is there another entrance?
To wewnątrz tego... Ło!
Wow! Przede mną! Dobra, mam znaleźć drugie wejście, strzelę w niego tak.
To chyba nie jest za łatwo. Zabiję! No, świetnie.
Może byś go wziął tak od tyłu. Właśnie, gdzie mój rewolwer? On był fajny.
Nie żyje.
A, dobra. Niech ci będzie. To chodź.
Po co żeśmy szli tutaj?
No kino znaleźliśmy, to jest kino, nie?
A tam w środku są ludzie.
To raczej nie ludzie.
A nie, to jest zombie. Dobra, <laughs> nieważne.
Coś mi się wydaje. No, chodź, idziemy, dostaniemy się do środka. Właśnie tu było miejsce, gdzie ja poległam.
Czemu?
No bo łaziłam, nie pamiętam ile razy i żeby tutaj, no.
Czekaj, czy oni czasami nie są...
Skoro cię nie podrywają, to nie są.
No właśnie ciekawe, że się nie poderwali. Ale to już ich jest dużo.
Chodź, tu się pewnie poda. Czekaj, tak.
Another shit that bites the dust.
Może zanim ty przeładujesz.
No niestety oberwałem dosyć mocno, ale już wstaję, żeby cię odratować!
Cieszę się. A ja sobie leżę.
Pokonani.
Dziękuję. Ale tak.
Ła, co mnie tu atakuje? Boże. Psychole. Zginąłem.
Maciek!
Co?
Uwielbiam tę grę, w kinie się pojawiłam.
<laughs> A ty też zginęłaś, tak? To zaraz pewnie się pojawię u ciebie. Ej, pojawiłem się gdzieś w dupie.
Chyba nie.
Świetnie.
Super, ja tego tworzyć nie mogę. No Maciek, no.
No co? Jestem daleko.
Dobra, to ja wyjdę po ciebie.
This must be the back entrance.
Czekaj, to było tędy czy tędy? Maciek, Maciek, w prawo.
Chciałbym, ale muszę najpierw zabić te stwory.
Idę do ciebie. Ja bym chciała mieć furię. Widzę cię.
A czemu ty tu schodzisz, kobieto?
No po ciebie idę. I ci pomóc troszkę, nie? No, nie żyję. No, to chodź. Idź przodem.
Dobra.
Wiesz, jak ty seksownie tyłeczkiem ruszysz, jak idziesz?
Nie wiem. Ale obstałem, że nieźle jest.
No.
Dobra, jestem na górze.
To idź przed siebie, do drzwi otwartych.
Tylko chcę naprawić broń. Dobra.
A w sumie?
Gotowy.
Dobry pomysł. Czekaj, bo ja jakąś maczetę dostałam przedtem. To chcę naprawić. Zepsuty złom. Po co mi zepsuty złom? Czekaj, ja tą maczetę sobie wezmę. Zamiast tego może. Dobra, chodź.
Aha, dobra.
Chodź, bo tu mamy kolegów do zabicia znowu.
I'm inside, Hardy, but there are infected everywhere.
Dobra.
Need to deal with them.
To po co my tak właściwie tutaj przyszliśmy?
No, odkryć kino, zamordować zombie i mieć nową bazę.
Aha, w kinie, rozumiem.
Tak, bo później tutaj... Oj, dobra, nie będę ci spoilerować, bo to będziesz jęczał, że wiesz.
Tak.
Właśnie, przecież ja już mam furię. Czego nie chcę strzelać? W.
No i jest.
Fajny odgłos, Maciek, był przeładowania u ciebie.
Dzięki. Czy coś.
O, tu ktoś siedzi. Siedział?
The lobby's clear, so I'm going to check out the auditorium.
Szybki obrzyn.
Dobra, żyjemy.
Latanie w sumie.
Trzy dziwne odgłosy.
Żyjemy, żyjemy, ale to chyba jeszcze nie koniec, wiesz? No właśnie. O, koledzy lecą.
Nie podchodź tam! Do zbira.
Okej.
Przeżył sukinsyn.
No trochę go szarpnęło chyba, wiesz?
Mam nadzieję.
Trochę bardzo, bo już nie żyję.
No to dobra, to ja się cieszę. No.
Dobra.
No po coś ty to zamknął?
Nie, sam się zamknął chyba.
Nie wiem.
Dobra.
Chodź, idziemy z Jacqueline porozmawiać.
To oni już tutaj są? Nie. Musimy się tam cofać?
Nie, to...
O Boże.
Nie, oni sami przelezą chyba, ale tutaj jest taka jedna torba.
A jest faktycznie.
Come up here, please. S'il vous plaît.
A jest faktycznie. Cześć kobieto.
You're not from Henderson, are you?
Tu macie jakieś strzelba dla ciebie, ty to lubisz?
No, I'm with some other survivors, and we heard it was safe in here, so we
Ty z nią rozmawiasz, tak?
Tak.
barricade the building.
No dobrze.
There's more than enough room for security shutters at the front and rear of the building. The rear shutter hasn't been used.
Dobra, chyba musimy iść coś znowu mordować.
If it wasn't for you,
Nie idziemy wejście zabezpieczyć.
No.
Już?
I jakby. O! Zamyka się. Te rolety są jakieś pancerne czy coś?
Nie wiem. Nie sprawdzałam ich jeszcze.
Zamknęłaś? Zamknęłaś.
Tak.
Kurde, fajna jest ta kryjówka. Pierwsza kryjówka, która mi się podoba.
Taka czerwoniutka.
Taka bajerancka jest, luksury.
Tak.
Postapokaliptic luksury.
Gdzie ona jest w ogóle?
Nie wiem.
Ja się zgubiłam oczywiście.
Jacqueline.
O, już. A, tu siedziała w komórce zamknięta.
Rozmowa z Jacqueline. No.
You closed the shutters? Good. Now it's safe for the others to join us.
No i teraz koledzy przyjdą.
A hostel in town was turned into a kind of field hospital. You might want to go over there. If you need more information, speak with Cecil.
Cecil. Czyli więcej osób ich tutaj przeżyło, tak?
No, na to wychodzi.
The building's cleared out and should be safe. I also found another survivor.
Bezczelni. Wszyscy mieli zdechnąć.
A idź ty. Dobra, ja mam coś do naprawy.
Co się stało? O.
No chyba koledzy przyjdą.
No nic.
Thanks again for rescuing me.
O, patrz, nawet herbatkę dostaniemy w tym kinie.
I thought for sure I wouldn't survive.
Ja widzę.
It looks like you could all use a place to heal and rest up.
This is hopeless. Where will we go? They are already there.
Well, at least we have a roof over our heads here.
When the plague first hit, everyone left. I thought the authorities would eventually come, so I stayed behind. I was worried about looters. Little did I know that would be the least of my worries. Everything I own is in this theater. I couldn't bear to leave it behind. But now, after all that's happened, I'd like to go with you.
O, biedactwo.
You're welcome to come, but no promises. We're all in the same boat here, and as far as I can tell, this son of a bitch is sinking.
Any luck contacting the base?
No. Maybe their radio's down.
What the hell happened here?
The disease spread so quickly, the army created a quarantine zone. They said they had it under control.
But they did.
W sumie fajne dżinsy ma.
From the outside, the base is intact.
<laughs> Tak.
As I said, Commander Briggs is a friend of mine. This base is our only chance for rescue. We must get in there.
I wouldn't. The military abandoned this town and everyone in it.
Sam Hardy.
They locked themselves in that base. Anyone who approached, anyone seeking shelter, was shot. After a while, people stopped trying.
Bloody heroes, eh?
Jesus.
Look, they must have thought those citizens were infected. Otherwise, they would never have done something like
Sure they would. Just like they did in Illinois, just like New Orleans.
Jak zwykle bezczelny, nie?
Tak.
<laughs>
I thought she was with you.
Who saw her last? I thought we ran like crazy. I thought she was with us.
Fuck! You left her behind, just like you'd leave us all.
Jesus Christ, woman. Get a grip.
Or what? You gonna hit her? Chima is right. All you immunes are getting a little crazy.
Crazy how? What the hell you saying?
You don't trust us now? Well, maybe we don't fucking trust you.
Everybody, just calm down.
It's the chemicals, the mutagens. Look at them. They can barely control themselves.
Come on, people. We've gone too far to give up now. Stay here while you check the base. If the guards make trouble, I'll talk to them on the radio. It's the only way we're getting out of this alive. Do your job. We're leaving no one behind.
No dobra, to my teraz już razem z tą ekipą jesteśmy w kinie. No i co? No i będzie z nas na dzisiaj, nie?
Tak.
No. Tutaj sobie teraz pewnie w kinie będziemy baraszkować, dalej zombie lać, czyli będzie wesoło. Dobra, to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.
Cześć, cześć.
O, to ja przez okno mogę wyjść.
Tak.
<laughs>